16 października 2025 roku miała premierę gra Pokemon Legends z-A. Ja jestem już po jej ograniu, a 10 grudnia wychodzi DLC Mega Dimension. Dlatego w dzisiejszym materiale przedstawię Wam cały wątek fabularny, by przypomnieć go sobie przed DLC. Pamiętajcie, by zostawić łapkę w górę pod tym materiałem. 500 łapek w górę i obiecuję, że powstanie film nie tylko z postgame'u, ale również z tego, co będzie w DLC. Pasuje? Mam nadzieję, że tak. Teraz jednak już lecimy z materiałem. Przygodę rozpoczynamy w pociągu, który zmierza do miasta Lumiose. W trakcie podróży coś wskakuje do torby naszej postaci. Po dotarciu do miasta widzimy, że jest to miejsce, w którym ludzie i Pokemony żyją w harmonii. Już u bram miasta zostajemy zauważeni przez Toni, młodą trenerkę, która poszukuje turysty, który mógłby pomóc jej w nagraniu krótkiego filmiku. Zostaje to jednak przerwane przez komunikat, w którym pani prezes Jet informuje nowo przybyłych o istnieniu w mieście dzikich stref, miejsc pełnych żyjących tam Pokemonów. Po komunikacie Toni zauważa, że nasza torba została skradziona przez Panchama. Po krótkim pościgu okazuje się, że Pokemon ten nie jest dziki i działa na usługach tamtejszych rzezimieszków. Wyzwają nas do walki, a Toni proponuje, byśmy wybrali jednego z trzech starterów. Mowa oczywiście o Chikoricie, Totodile'u lub Tepigu. Ja wybrałem Totodile'a i w okamgnieniu wygrałem swoją pierwszą walkę i przy okazji odzyskałem skradzioną torbę. Szybko jednak zapada noc, a w mieście Lumiose jest to jednoznaczne z rozpoczęciem ZA Royale, czyli strefy walk, w której każdy jest celem. Po wygraniu kolejnego pojedynku napotykamy grupę kilku trenerów. Gdy wydaje się, że nie wyjdziemy z tego cało, pojawia się Floette, która potężnym ruchem płoszy przeciwników. Teraz możemy już spokojnie udać się do hotelu Z, którym zajmuje się znany wszystkim z gier Pokémon X i Y, AZ. Wcześniej spotkana Floette była oczywiście tą samą, która również pojawiła się we wcześniej spotkanych grach. Oferuje nam pokój w hotelu, a wtedy z naszej torby wyskakuje komórka Zygarde, którą wydaje się, że dostrzega jedynie AZ. Toni natychmiast zaprasza nas do dołączenia do drużyny MZ, która zajmuje się zaprowadzeniem pokoju w mieście Lumiose. W drużynie poza nią jest też Lida, specjalistka od tańca, oraz Navin, ziomek od mody. Po wyjściu z hotelu czeka Toni, która postanawia przetestować nasze umiejętności. Po pokonaniu jej Chikority oraz Tepiga ruszamy do pierwszej dzikiej strefy. By przejść dalej, musiałem złapać wszystkie występujące tam Pokemony, co nie okazało się niczym trudnym. Po tym wydarzeniu zostajemy zaproszeni do laboratorium Pokémon, które prowadzi profesor Mabel. Tak, to ta sama, która jeszcze niedawno należała do Team Flare. Teraz to jednak nieważne. Okazuje się, że za wykonywanie jej zadań będziemy odblokowywać nowe poziomy, a wraz z nimi unikalne ataki. Po opuszczeniu laboratorium spotykamy pierwszy raz na własne oczy Navina. Po powrocie do hotelu Toni tworzy nam profil w ZA Royale, dzięki czemu od teraz możemy wbijać rangi i piąć się w górę w rankingu. Wraz z całą drużyną ruszamy na nocne eskapady, obijając Pokemony wszystkim dookoła. Gdy udaje się zebrać odpowiednią liczbę punktów, odblokowuje się opcja walki o wyższą rangę, a naszym przeciwnikiem zostaje Zach, Jednak i on nie jest problemem, a my awansujemy do rangi Y. Po wygraniu spotykamy Emmę. Tak, tę samą Emmę, która pojawiła się w postgame w grach Pokémon X i Y. Prowadzi ona swoją agencję detektywistyczną i zaprasza nas do siebie w wolnej chwili. Po powrocie do hotelu i zjedzeniu kolacji we wspólnym gronie kończy się kolejny długi dzień. Nazajutrz naprzeciwko hotelu spotykamy grupkę, której przewodzi Tarragon, facet, który jest fanem elektrycznej streamerki oraz człowiekiem zajmującym się odbudową miasta. Zachęca nas do zbierania specjalnych śrubek, które będzie można wymienić na przedmioty, zwiększając na przykład ilość zdobywanego expa, szansę na wypadnięcie większej ilości megashardów, czy choćby nawet większą szansę na złapanie Pokemonów. Tego popołudnia spotkamy też kilka innych ciekawych postaci, jak choćby Winiego, który jest sekretarzem firmy Quasartico, czy też Ivora, lidera tamtejszego dojo, który domaga się większej wolności dla dzikich Pokemonów. Udajemy się też w końcu do biura detektywistycznego Emmy, a ta namawia nas do wspólnego działania, by pomagać ludziom i Pokemonom w mieście Lumiose. I tutaj właśnie zaczyna się możliwość wykonywania zadań pobocznych. Od razu powiem, że są one w zdecydowanej większości bardzo łatwe i średnio interesujące, dlatego w tym materiale nie będę ich omawiał. Warto jednak je wykonywać ze względu na nagrody, jak choćby specjalne przedmioty, a nawet Pokemony, których zbyt szybko nie będzie można złapać w innym miejscu. Tutaj mam na myśli m.in. startery z regionu Kalos, czy też Riolu lub Heracrossa. Po wykonaniu trzech poboczniaków, co jest wymagane do dalszego ruszenia fabuły, Emma namawia nas na walkę. Daje jednak nam spore fory, wystawiając Meripa, dzięki czemu szybko wygrywamy. Czemu uważam, że dała nam fory? Otóż dlatego, że po chwili ujawnia nam swojego Ampharosa, po czym go mega ewoluuje. Mówi nam, czym jest mega ewolucja i informuje o czarnym czworonożnym Pokemonie, który kręci się po okolicy. Po tych wydarzeniach nadchodzi kolejna noc i możliwość walki o wyższą rangę. Przed nią jednak mój starter w końcu ewoluował, dzięki czemu posiadałem już Krokonała. Po kolejnym szybkim zwycięstwie wracamy do hotelu Z. O poranku zaczyna się dyskusja, kto i dlaczego postanowił dołączyć do drużyny MZ. W momencie, gdy Navin nie odpowiada, zostaje tylko jedna opcja, czyli siłą zmusić go do powiedzenia, czemu to zrobił. Po tym jak udaje się skopać mu tyłek, wyjawia, że uciekł od swej babci, by móc rozwijać swoje artystyczne pasje. Kolejna noc to oczywiście kolejny sposób, by podskoczyć w rankingu. Po kolejnej wygranej awansujemy do rangi W. O poranku AZ prosi nas o dostarczenie Lidzie rzeczy, których zapomniała wziąć ze sobą. Gdy ją znajdujemy, jest ona w trakcie treningu tańca. Następnie proponuje nam przyjacielską potyczkę. Po tym jak udaje nam się uporać z jej Pokemonami, w tym jej głównym Pokemonie, czyli Staryu, daje nam informację, iż ławki to dobre miejsce, by przeczekać do nocy na kolejne zmagania. W ogóle mega rozśmiesza mnie to, że w Lumiose City mają ławki antyżulowe.
Widać, że to miasto przyszłości. Po pokonaniu Rintaro i awansowaniu na ringę V czeka nas zaskakujące spotkanie. Przed nami staje wcześniej wspomniany przez Emmę czteronożny czarny Pokémon, którym oczywiście jest Zygarde. Zaczynamy go gonić, a on celowo prowadzi nas na dach budynku, na którym wściekły dziki Absol przechodzi mega ewolucję, która sprawia mu wielki ból. Na szczęście pod budynkiem pojawia się nie tylko Emma, ale również sam AZ. Pożycza nam on swojego Lucario, a dodatkowo oferuje mega bransoletę. W ten oto sposób staniemy do walki przeciw Mega Absolowi, korzystając z pomocy Mega Lucario. Po zaciętej walce udaje się uspokoić Absola, a ten w ramach wdzięczności dołącza do naszej drużyny. Kolejnego poranka Toni postanawia przetestować ponownie nasze umiejętności i wyzywa nas do pojedynku. Jej startery również ewoluowały w pośrednie formy, a dodatkowo posiada w swym składzie Mega Manectrica. Jednak mimo tego udaje się wygrać z nią walkę. Po tej rozmowie otrzymujemy wiadomość od profesor Mabel, która zamierza podarować nam jednego ze starterów z regionu Kanto. Ja oczywiście wybrałem Charmandera, licząc na Mega Charizarda w przyszłości. Niedługo później ewoluowałem swojego głównego startera w najwyższą formę, dzięki czemu Feraligatr stał się obecnie moim najmocniejszym Pokemonem. Odpowiedziałem też na wezwanie pewnej kobiety, która zauważyła dziwnego Mareepa. Szybko okazuje się, że jest to Shiny Mareep, dzięki czemu jest on kolejnym gwarantowanym Shiny Pokemonem, którego można znaleźć w grach Pokémon. Gdy nadchodzi noc, odpowiadamy na wezwanie Winiego i docieramy pod budynek firmy Quasartico. Sekretarz, słysząc o ostatnich sytuacjach z Mega Absolem, postanawia sprawdzić, czy jesteśmy odpowiednimi osobami do walki z dzikimi mega ewolucjami. Rzuca nam wyzwanie, w wyniku którego możemy otrzymać ogromny progres w rankingu ZA Royale. Posiada kilka mocnych Pokemonów, przy czym najmocniejszym z nich jest Drampa, Pokémon, który otrzymał nową mega ewolucję. No i muszę przyznać, że Mega Drampa jest jednym z tych ciekawiej wyglądających Pokémonów. Po zaciętej walce udaje się w końcu wygrać, a następnie swoje zwycięstwo osiąga też Toni. Dzięki tej wygranej oboje awansujemy z rangi V do rangi F, a Winnie od tej pory będzie informować nas o przypadkach wściekłych mega ewolucji w mieście. Zaprasza nas do środka budynku, informując, że przypadki takich mega ewolucji pojawiły się już 2 lata temu. Wtedy też poznał AZ, który powiedział mu, że miasto Lumiose cierpi. Przez pewien czas AZ osobiście pomagał w walce z dzikimi Pokemonami, jednak obecnie jest już na to za słaby i dlatego powstała drużyna MZ, która pomaga mu w ratowaniu miasta Lumiose. Spotkamy też wchodzącą do budynku panią prezes, jednak nie zaszczyca nas rozmową. Po tych wydarzeniach dochodzi do spotkania, które wygląda niczym narada wojenna. Naszym celem jest pomóc każdemu z towarzyszy uporać się z jedną wściekłą mega ewolucją. Przy okazji od teraz jesteśmy też w posiadaniu kamienia do mega ewolucji naszego startera, przez co od teraz w walce mogłem posługiwać się Mega Feraligatrem. I tak oto do pokonania jest m.in. Mega Camerupt, z którym pomaga nam Lida, Mega Victreebel, z którym w trakcie walki wspomagać będzie nas Navin, a na koniec Mega Slowbro, gdzie pomocną dłoń wyciągnie nam nasza Toni. Po pokonaniu trzech mega ewolucji pod hotelem zjawia się Zygarde, a zaraz za nim mężczyzna przedstawiający się jako L. I choć nie jest to wtedy jeszcze otwarcie powiedziane, to jednak kto grał w Pokémon X i Y dostrzega podobieństwo z Lysandrem, człowiekiem, który wydawałoby się, że nie powinien żyć. Mówi nam, iż musimy zostać potężnym trenerem, jeśli chcemy w przyszłości stanąć u boku Zygarda. Widząc hotel, zdaje sobie sprawę, do kogo należy, jednak uznaje, że to nie czas na rozmowę. Po powrocie do hotelu dowiadujemy się, że kolejną rywalką w starciach w ZA Royale jest Canary, znana streamerka, której fanem jest Navin. Z tego powodu nie chce pozwolić nam wyzwać jej do walki, jednak po szybkim pokonaniu go zmienia zdanie. Aby zmierzyć się z Canary, trzeba było zdać w pierwszej kolejności test związany z jej osobą. Gdy w końcu się to udaje, zostajemy zaproszeni do starego magazynu. Tam spotykamy jednego z fanów Canary, którym okazuje się być też jej dziadkiem, czyli Terragon. Facet, którego już wcześniej widzieliśmy. Dysponuje silnymi Pokemonami, w tym Mega Excadrillem. Po zwycięstwie ujawnia on, że często podszywa się za pomocą hologramu pod swoją wnuczkę. No i przyznajcie, że stary dziad, który podszywa się pod młodą streamerkę, by porozmawiać z jej fanami, to jest coś mocno niepokojącego. No ale okazuje się, że w magazynie znajduje się też sama Canary. Jej głównym Pokemonem jest Mega Eelektross, czyli kolejna nowa mega ewolucja. Po zwycięstwie nad nią udaje się w końcu awansować na rangę E. Kolejnego poranka dzwoni Wini, a my otrzymujemy kolejne mega ewolucje do pokonania. Tym razem jest to Mega Beedrill, Mega Hawlucha oraz Mega Banette. Gdy już udaje nam się opanować sytuację, dostajemy informację, że naszym kolejnym przeciwnikiem w ZA Royale jest Ivor, lider Pięści Sprawiedliwości, którego spotkaliśmy wcześniej. Niestety, gdy przybywamy do jego dojo, okazuje się, że nie podejmie on z nami walki. Wszystko dlatego, że zaginęła jego siostra i Ivor nie ustanie, póki się ona nie odnajdzie. No i zamiast piąć się w górę, oczywiście musimy mu pomóc z tym problemem. I tutaj odwiedzamy ponownie Emmę, z którą wspólnie szukamy poszlak. Mimo tego, że Ivor jest porywczy i bardziej utrudnia niż pomaga, to trafiamy na trop dziewczyny, który prowadzi do wcześniej wspomnianej Canary. Ta nie zamierza jednak wydawać miejsca pobytu swej przyjaciółki bez walki. Tak więc po raz drugi już mierzymy się z Canary, a ta dopiero po porażce nakierowuje nas na kanały. Tam mimo sztuczek Chandelura w końcu spotykamy siostrę Ivora, Gwen. Wyjawia nam ona, że nikt jej nie porwał czy coś w tym stylu, tylko chciała zrobić sobie odpoczynek od swego głupkowatego braciszka. Staje z nami do walki, a my możemy po raz pierwszy obserwować Chandelura w swoim Mega Evo. Jak już uda się ją pokonać, dziewczyna przekazuje Ivorowi Rotom Phone'a, by ten mógł zaakceptować nasze wyzwanie. No i przyznam, że może i chłopak nie grzeszy rozumem, ale był całkiem niezłym wyzwaniem, w tym jego Falinks, który w Legends Z-A oczywiście też otrzymał nową mega ewolucję. Jednak i jego udało się pokonać, co skutkowało wbiciem rangi C. Kolejnego poranka Lida otrzymuje dziwną wiadomość. Okazuje się, że Toni pożyczyła niezłą sumkę pieniędzy od lokalnej mafii, którą jest Rust Syndicate.
A wszystko po to, by rozpromować hotel Z. By jej pomóc, ruszamy do przestępczej bazy, a tam spotkamy Filipę, prawą rękę bossa Rust Syndicate. By nas przepuścił, musimy go pokonać, a więc zaczyna się kolejna już walka. Ta góra mięśni specjalizuje się w stalowych Pokemonach, a jego asem jest Mega Skarmory, który, muszę przyznać, że bardzo średnio przypadł mi do gustu. Po wygranej zostajemy zaproszeni do środka, a tam naszym oczom ukazuje się Corbon. Ten niewysoki facet jest bardzo niebezpieczny i informuje nas, że jeśli chcemy pomóc naszej koleżance, musimy wykonać dla niego kilka robót. Wracamy do hotelu Z i wyjawiamy Toni, że znamy prawdę. Ta mówi coś w stylu: oj tam, oj tam, co z tego, że ogląda moje filmy 10 osób, potrzebowałem kasy na promocję. No tylko szkoda, że nie wiadomo, na co ta kasa poszła, no ale dobra, nie wchodźmy w te rozkminy. Zaraz po tej sytuacji mamy kolejne zlecenie na mega ewolucję Pokemonów od Winiego. Tym razem przyjdzie nam pokonać Mega Barbarakla, Mega Miwaila oraz Mega Ampharosa. Co ciekawe, przed walką z Mega Ampharosem trzeba stoczyć raz jeszcze pojedynek z Gwen, która, z tego co zrozumiałem, chciała pomścić Kanari, a ponadto sprawdzić, czy jesteśmy naprawdę gotowi ochronić miasto. Po tym jak już udaje się nam uspokoić wściekłe mega ewolucje, zaczynamy działania dla mafii. Jednak okazuje się, że w sumie nie są oni jacyś tacy źli, gdyż też dążą do poprawy życia w Lumiose City. Przy okazji, po każdym zadaniu mamy krótką pogawędkę z Corbon, dzięki czemu dowiadujemy się m.in., że gdy był młody i biedny, pomocną rękę wyciągnął ku niemu Lysander, a on sam zdaje sobie sprawę, że mężczyzna utracił pamięć i nazywa się teraz Elem. Ostatnie zadanie dla szefa Rust Syndicate rozgrywa się w okolicach banku, z którego wychodzi Toni z panią prezes Jet. Rozwścieczony tłum uważa panią prezes winną zwiększania się ilości dzikich stref i twierdzi, że od początku taki był plan ich renowacji. Wraz z Corbą walczymy z liderem tłumu i po pokonaniu go emocje opadają, a pani prezes może bezpiecznie wrócić do swego biura. Kolejnego poranka Corbon dzwoni, wzywając nas do siebie. Docenia to, ile zrobiliśmy dla Rust Syndicate i przyjmuje nasze wyzwanie w ZA Royale. Corbon jest trenerem, który specjalizuje się w trujących Pokemonach, a jego asem jest Scolipede, który otrzymał nową mega ewolucję. Po pokonaniu go udaje nam się w końcu awansować do rangi C. Po powrocie do hotelu niespodziewanie zjawia się też tam sam Corbon. Jednak nie chce walczyć, a jedynie wynajmuje pokój. Kolejnego dnia, gdy opuszcza hotel, daje Toni spory napiwek, który okazuje się wystarczający, by spłacić jej dług dla Rust Syndicate. Dodatkowo Lida oraz Naveen otrzymują kamienie do mega ewolucji ich głównych Pokemonów. Co prawda dziewczyna wciąż nie ewoluowała swojej Staryu, ale tak czy siak to nam przyjdzie sprawdzić ich umiejętności. Z oczywistych powodów Lida jest znacznie łatwiejszą obecnie przeciwniczką i z jej pokonaniem nie mamy większych problemów. Z Naveenem jest nieco trudniej, gdyż odblokował on zupełnie nową formę Pokemona, czyli Mega Scraftiego. Jednak moc mojego Mega Camerupta okazała się wystarczająca i również nad czarnoskórym chłopakiem odnosimy zwycięstwo. Gdy po tych wydarzeniach chillujemy na pobliskich ławeczkach, niespodziewanie zjawia się dziewczyna przedstawiająca się jako Leben.
Jest ona wysłanniczką Stowarzyszenia Znawców Bitew i zaprasza naszą postać wraz z Toni na wielki turniej. Liderką tego stowarzyszenia jest niejaka Jacinthe i okazuje się, że zaprosiła do siebie całkiem interesujące grono ludzi, których zresztą dobrze znamy. Gdy turniej ma się rozpocząć, nagle dzwoni Winnie, informując o kolejnych mega ewolucjach, które pojawiły się w mieście. Wraz z Toni podejmujemy szybką decyzję, że bezpieczeństwo w mieście jest ważniejsze od jakiegoś tam turnieju i mimo protestów członków Stowarzyszenia Bitew opuszczamy hotel. Tym razem na naszej drodze stanie Mega Venusaur, Mega Altaria oraz kolejna nowa mega ewolucja, czyli Mega Froslass. Po ich pokonaniu nieoczekiwanie zostajemy zamknięci w dziwnej strefie, która zawiera obszar hotelu Z. Okazuje się, iż strefa ta została stworzona przez członków Stowarzyszenia Walk, a wszystko po to, by zmusić nas do walki w turnieju. Nie chcą słuchać naszych tłumaczeń i wyzywają nas do walki. Ja postanowiłem wyśmiać ich i nie leczyłem Pokemonów między kolejnymi potyczkami. Dwie pierwsze walki były z jakimiś płotkami, natomiast trzecią rywalką była Leben, specjalizująca się w smoczych Pokemonach. No i przyznaję, że naprawdę mocnym składem posługiwała się ta dziewczyna, no i dzięki niej mogliśmy po raz pierwszy ujrzeć Mega Dragalgę w walce. Po zwycięstwie Leben jest załamana, ale pocieszamy ją, mówiąc, że i tak zamierzaliśmy udać się na turniej. Wyłącza ona strefę, odblokowując nam w ten sposób drogę do hotelu na turniej. Tam okazuje się, że drabinka turniejowa jest już gotowa, a nam ponownie przyjdzie stanąć do walki z takimi przeciwnikami jak Canari, Ivor oraz Corbon. Po tych zwycięstwach ma dojść do finałowej walki z Jacinthe, jednak wtedy też zjawia się Zygarde, a zaraz po nim Lysandre, który tłumaczy, że legendarny stwór ponownie chce sprawdzić nasze umiejętności. Tym razem jednak przybiera swoją 50% formę, przez co przypomina węża. Gdy udaje się już go pokonać, Lysandre informuje, że musimy być jeszcze mocniejsi, by w ostatecznej bitwie stanąć po stronie Zygarda. Czas w końcu na finałowe starcie, które jest też meczem promocyjnym. Jacinthe jest specjalistką od wróżkowych Pokemonów, a jej najsilniejszym stworkiem jest Clefable, która również otrzymała mega ewolucję. Od teraz jej wielkie ciało będzie unosić się na tych delikatnych skrzydełkach, no ale przynajmniej wygląda teraz jak najprawdziwsza wróżka. Po pokonaniu jej w końcu udaje się awansować do zaszczytnej rangi B. Kolejnego dnia AZ informuje nas, że w Prism Tower dzieją się niespokojne rzeczy i jedynie Mega Floette jest w stanie kontrolować wieżę. Jednak do tego potrzebny jest najpotężniejszy użytkownik Mega Ewolucji. Następnie zostajemy zaproszeni do siedziby firmy Quasartico, gdzie pani prezes Jet dziękuje nam za pomoc miastu. Mówi też, iż kurtka Toni wydaje jej się znajoma, a gdy ta mówi, że należała ona do jej matki, pani prezes wydaje się być skonsternowana. Po powrocie do hotelu dowiadujemy się, że czeka nas jeszcze trójka mega ewolucji do pokonania. Wśród nich jest Mega Dragonite, Mega Tyranitar Oraz jedyna w swoim rodzaju Mega Starmie. Ach, wciąż nie wiem, co myśleć o tym Pokemonie. Przed walką z tą ostatnią czeka nas starcie z Rust Syndicate. Wysłany na miejsce Filipe chce sprawdzić, czy rzeczywiście nadajemy się do tego, by chronić miasto przed mega ewolucjami. Jednak gdy tylko uporamy się z nim i jego Mega Skarmorym, da nam spokój. Następnie wracamy do hotelu i po krótkiej rozmowie z AZ otrzymujemy informację o tajemniczym trenerze o imieniu Grisha, którego musimy pokonać, by otrzymać ostateczną rangę A w ZA Royale. Nie wiemy jednak, jak wygląda, a nie ma czasu, by czekać, aż się ujawni. Stąd też decydujemy się poprosić o pomoc panią detektyw Emmę. Ta mówi nam, iż kojarzy człowieka o tym imieniu i może nam coś na jego temat powiedzieć, jednak może to się wiązać również z niebezpieczeństwem. Jednak zanim to zrobi, postanawia stoczyć z nami pojedynek. Dysponuje łącznie 5 potężnymi Pokemonami, z których najsilniejszym jest Mega Malamar. Gdy już ją pokonamy, zdradza nam, że Grisham w przeszłości należał do Team Flare. Jednak by dowiedzieć się coś więcej na jego temat, zaleca spotkanie z profesor Mabel, która w końcu sama informuje nas, iż kiedyś należała do tej organizacji. Mówi nam, iż Grisha niegdyś był nazywany Gris i należał do młodej generacji Team Flare. Nie wie, co skłoniło go do wzięcia udziału w ZA Royale, jednak nakierowuje nas na kawiarnię, w której już niejednokrotnie zresztą byliśmy. Okazuje się, że pracujący tam facet jest naszym kolejnym rywalem i przedstawia się jako lider nowego Team Flare. Współpracująca z nim Griselle, wiedząc, że znamy się z AZ, chce nas zniszczyć tu i teraz. Jednak Grisham proponuje spotkanie w innym miejscu. Tym miejscem okazuje się być Lysander Cafe, kawiarnia, w której w Pokémon X i Y działy się naprawdę interesujące wydarzenia. Zanim wejdziemy do środka, Griselle odgraża się nam i wyzywa nas na pojedynek. Wychodzi na to, że ona też jest bardzo potężną trenerką, a wśród swych Pokemonów ma m.in. męskiego Pyroara, który też potrafi mega ewoluować. Gdy wkraczamy do kawiarni, Grisha informuje nas, iż Team Flare był niegdyś dobrą organizacją, do czasu, aż Lysander nie podjął głupich decyzji. Jednak wszystko to, w tym szaleństwo Lysandra, zostało spowodowane ostateczną bronią, którą stworzył nasz przyjaciel, czyli sam AZ. Grisha odsłania tajne przejście, którym przechodzimy do byłego laboratorium Team Flare. Tam po wielu walkach z dzikimi Pokemonami docieramy do komputera, który zawiera informacje o broni ostatecznej. Po chwili zjawia się Zygarde wraz z Lysandrem, tłumacząc, że Zygarde wciąż nie posiada swej stuprocentowej formy, a potrzebuje jej, by ochronić miasto Lumiose. Powracamy do hotelu Z, w którym AZ w skrócie opowiada swą historię. Dowiadujemy się też o tym, że oprócz urządzenia, które zostało zniszczone w trakcie wydarzeń z gier X i Y, AZ stworzył 1000 lat temu jeszcze jedno urządzenie, znane jako Angie, które znajduje się w środku Prism Tower. Musimy udowodnić, że jesteśmy najsilniejszym użytkownikiem mega ewolucji, dlatego czas na walkę z Grishą. Trener ten nie bez powodu zaszedł tak daleko.
Posiada pełny skład potężnych Pokemonów, a najsilniejszym z nich jest Mega Charizard X. Po długiej walce wychodzimy z niej zwycięsko, zdobywając upragnioną rangę A. Po powrocie do hotelu okazuje się, że jakimś sposobem Toni również osiągnęła tę rangę. Jak widać, nie mogła wytrzymać, że jest gorsza od nas. W nocy dochodzi do eksplozji, która wszystkich budzi. Okazuje się, że Prism Tower zaczyna emitować dziwną energię i musimy czym prędzej ruszać do niej. Znajdujący się już tam Wini informuje, że najsilniejszy trener musi udać się do wieży wraz z Mega Floette. Toni nie zgadza się, byśmy to byli my i wyzywa nas do walki. Ona również posiada pełny skład potężnych Pokemonów, jednak i tym razem okazujemy się lepsi. To jednak niewiele zmienia dla dziewczyny, która wciąż uważa, że to ona powinna dostać się do środka. Tak więc w magicznej kuli wraz z Floette docierają do znajdującego się w wieży tronu i dezaktywują maszynę. A przynajmniej tak się przez chwilę wydawało, bo po chwilę Angie wchłania Mega Floette i tworzy coś na styl przerażającej, wielkiej wieżo rośliny, która niszczy miasto. Naszym celem jest dotrzeć do wieży i powstrzymać niszczycielskie działanie. Jednakże wydobywająca się energia sprawia, że dzikie Pokemony w ogromnych ilościach zaczynają mega ewoluować i sami nie damy sobie rady z nimi wszystkimi. Na szczęście przybywają nasi przyjaciele, którzy obiecują pomóc nam w dotarciu do celu. Z tego powodu w każdej dzielnicy czeka nas walka, jednak dzięki pomocy innych nie są aż tak męczące. Jednym z śmieszniejszych momentów, o których bym wspomniał, jest dotarcie na szczyt budynku, w którym pomaga nam Ras Syndicate. Okazuje się, że nie ma drabiny, a więc wszyscy obecni członkowie gangu tworzą żywą drabinę, po której musimy się wspinać. Już to samo w sobie jest mega zabawne, jednakże dodatkowo za waszą namową zdecydowałem się kilka razy celowo spaść. Było to o tyle śmieszne, że Korbon za każdym razem reagował coraz bardziej dosadnie, co mnie szczerze rozbawiło do łez. No ale przejdźmy dalej. Gdy w końcu udaje nam się dotrzeć pod samą wieżę, zjawia się Zygarde. Okazuje się, że jedna komórka, której mu brakowało do osiągnięcia pełnej formy, to ta, która wskoczyła do naszej torby w pociągu, a następnie powróciła do nas przy opuszczaniu hotelu Z. Tak więc legendarny stwór przekształca się w Megazorda, a my zaczynamy walkę. Polega ona na tym, że z ziemi wyłaniają się dwa kwiaty w kolorach Xerneasa i Yveltala. Musimy w nie atakować, co jakiś czas unikając ich ciosów. Po każdej serii, w której pokonujemy kwiaty, przenosimy się do widoku na Zygarda, który swym potężnym ruchem atakuje wieżę. Gdy w końcu pasek życia Angie Floette spadnie do zera, wydaje się, że zwyciężyliśmy. Jednak to tylko złudne marzenia. Po chwili kwiat na szczycie wieży otwiera się i wystrzeliwuje potężny promień, który zniszczy całe Lumiose City, jeśli dotrze do celu. Wtem jednak w naszej kieszeni mały kamyczek, który otrzymaliśmy swego czasu od Zygarda, zaczyna wibrować. Okazuje się, że jest nim kamień do mega ewolucji legendarnego Pokemona. Zygarde zaczyna się zmieniać i powstaje coś, co z początku wziąłem za sterowiec. Jednak to, co ma nad sobą, to jednak coś na styl ogromnej bazuki, którą wyprowadza cios prosto w promień wystrzelony przez Angie. W ten sposób powstrzymuje promień zagłady. Toni wychodzi cała z wieży, podobnie jak Floette, która mimo że osłabiona, to wciąż żyje.
Wydaje się, że wszystko dobrze się kończy. Mamy napisy końcowe, które pokazują różne postaci już po wydarzeniach z walki pod Prism Tower. Jednak w scenie po napisach przenosimy się na cmentarz. Okazuje się, że AZ nie żyje. Jak to się stało? No, nikt chyba cholera nie wie. Po prostu umarł. W każdym razie bohaterowie obiecują, że tak jak on będą troszczyć się o ludzi i Pokémony z miasta Lumiose, po czym odchodzą. I gra się kończy. A przynajmniej główny wątek fabularny. Jednak dzisiejszy materiał zakończymy właśnie w tym momencie, a resztą zajmiemy się w innym filmie. Mam nadzieję, że skrót fabuły Legends z-A podobał Wam się. Jeśli tak, to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji tego kanału. Zapraszam Was również na inne moje materiały. Do zobaczenia!